Przejdźmy do samego urządzenia. Tutaj mamy oczyszczacz, jak widać. Panel sterujący, który zaraz rozpracujemy, opowiemy o szczegółach. Poniżej ściana przednia z miejscem na filtry. Zaraz zobaczymy sobie, jak wyglądają filtry po tygodniu użytkowania. Dostęp bardzo łatwy. O, proszę spojrzeć tu na dole, już wciągło coś od córki naszej. Tego nie widzieliśmy. Plus włosy wyciągnęło z pokoju, jakichś większych pyłów, zanieczyszczeń nie ma. Na urządzeniu widnieje informacja o 8 filtrach. Może spójrzmy tutaj. O 8 filtrach. Właściwie 7 filtrów plus jonizacja powietrza, filtr wodny oczyszczający, 8 programów filtrujących. Sytuacja wygląda tak. Kto spodziewa się aż tylu filtrów wewnątrz, zdziwi się. Filtry są następujące. Jeden filtr wstępny, siateczka, łatwa do czyszczenia, łatwa do wyjęcia, duży plus, dłuższa żywotność pozostałych filtrów. Filtr węglowy. To jest filtr numer 2, ale jest to filtr podwójny. Zamiast dwóch filtrów zastosowano tutaj jedno urządzenie. Jak widać, węgiel aktywny, tutaj jakaś powłoka, ciężko powiedzieć, pisze, że węglowa, natomiast o co chodzi do końca nie wiem. Wiemy jedno, jest podwójny, nie trzeba dwóch filtrów stosować. Plus i minus. Wymiana takiego filtra na pewno jest droższa niż filtra pojedynczego, natomiast same użytkowanie, wygoda i do samych kosztów filtrów przejdziemy na końcu. Nie są drogie filtry w tym urządzeniu. No i filtr HEPA, też podwójny, czyli z tej strony mamy filtr HEPA, tutaj natomiast mamy filtr jakiś dodatek do filtra HEPA, też coś filtrujący zgodnie z opisem na pudełku, tam możemy sobie sprawdzić. Mamy wyszczególnione poszczególne warstwy, która za co odpowiada. Wewnątrz urządzenie, jak widać, bardzo proste. Lampa UV na dole, wentylator i tyle. Montujemy filtry z powrotem. Urządzenie jest używane, dlatego filtry nie posiadają siateczki. Wiadomo, że po zakupie są tak dostarczane w takim worku, worko-siatce, ciężko to nazwać, który trzeba zdemontować przed montażem, przed użyciem pierwszym urządzenia. Zaraz przekonamy się, że zamontowanie filtrów jest banalnie proste, nie wymaga jakiejś wiedzy technicznej, odrobinę precyzji, cierpliwości. Gotowe. Zaraz przejdziemy jeszcze do filtra wodnego i nawilżacza powietrza.
Z której to mamy strony? Tutaj. Dolny róg. Wysuwamy sobie szufladkę. Szuflada na wodę. Wyciągamy gumeczkę, nalewamy wody. Do poziomu podnosi się nam ten wskaźnik. Tutaj jakieś, ciężko mi powiedzieć, za co odpowiedzialne te kulki, może jakieś aktywne srebro czy coś w tym stylu. Jakieś zadanie pewnie mają. Tutaj filtr wodny, wymienny. Ponoć najczęściej trzeba go wymieniać. Z informacji, które znalazłem gdzieś w internecie, wyczytałem, że tak naprawdę najszybciej się brudzi, jeżeli używamy zwykłej wody niedemineralizowanej. To, że można używać zwykłej wody, jest to plus tego akurat nawilżacza, z tego powodu, że w przypadku nawilżaczy ultradźwiękowych, gdzie wody należy używać demineralizowanej, obsługa jest droższa. Jeżeli używamy zwykłej wody, osadza się biały osad na meblach. Przejdźmy do samego panelu sterowania. Urządzenie włącza się bardzo prosto. Cięcie.